Siemano ludziska, witajcie, Tawerna z tej strony i dzisiaj z racji tego, że w ten czwartek, czyli osiemnastego marca tego roku, pojawi się nam nowy darmowy dodatek do Warhammera dwójki w postaci Rakartha Władcy Bestii, em, chciałbym wam tutaj opowiedzieć trochę z lora Warhammera, czyli właśnie, e, odnośnie samego Rakartha, więc myślę, że sobie zaczniemy po prostu. I teraz, e, opowiem wam historię. E, trzeba zacząć od tego, że Rakarth z Karond Kar jest najdoskonalszym władcą bestii w całym Naggaroth. Mroczne elfy, mm, zawsze wykorzystywały zniewolone potwory zarówno w swoich flotach, jak i armiach lądowych, ale choć w przeszłości było wielu sławnych władców bestii, żaden z nich nie dorównywał Rakarthowi pod względem umiejętności i doświadczenia. Mówi się, że lochy Karond Kar wypełnione są stworzeniami, które Rakarth oswoił i że wśród nich można znaleźć jedno lub więcej ze wszystkich stworzeń, no, znanych na całym, e, Starym Świecie, nowym zresztą również. Kiedy Rakarth był dzieckiem, jego ojciec próbował pokonać i wytresować potężnego czarnego smoka, e, o imieniu Brakus. Jednak smok przewyższał nawet umiejętności jego ojca i w przypływie szału władca bestii mrocznych elfów rozkazał go zabić. Ale Rakarth zawarł układ z ojcem, który pozwolił mu zatrzymać potworną bestię, jeśli będzie mógł na niej jeździć, no a jego ojciec się zgodził. Rakarth, e, spojrzał na smoka przeszywającym wzrokiem, a w młodym czar-, w młodym mrocznym elfie było coś, co smok rozpoznał. Brakus dostrzegł wrodzone okrucieństwo i żądzę krwi Rakartha i wiedział, że zbliża się do niego pokrewna dusza. Smok poddał się Rakarthowi bez walki i od tamtej pory jeździł z Brakusem na bitwy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku kalendarza Imperium władca bestii Rakarth na czele zastępów wojennych hydr i czarnych smoków spustoszył wybrzeża i wnętrze Starego Świata, niszcząc przy tym porty i miasta, a ocalałych zabierając jako niewolników do Naggaroth. Kulminacją tej inwazji była, e, inwazja na Bretonię, której zwieńczeniem było oblężenie samego zamku Ba-, e, Brion, e, którego obroną dowodził stary książę Corentin, znany jako, e, Paladyn Maelis, władca marszandów Srebrnej Równiny, obrońca fortu Adeline i czempion cnoty Gil. Rakarth zażądał jednej piątej ludności miasta, ale Corentin, chcąc stawić czoło ostatniemu wrogowi w ostatniej chwalebnej szarży, zanim padnie ofiarą starości, bo wiadomo to rycerz, odmówił. Rycerze księcia desperacko starali się trzymać go z dala od linii frontu, by uniknąć jego poświęcenia. Niestety, gdy wszyscy zostali unicestwieni przez armię Druchii i jej potwory, Corentin kazał swoim towarzyszom uzbroić go i sam ruszył do boju. Niestety, em, dokładny wynik tej bitwy nie jest znany. Ponad tysiąc lat temu czarny smok wiedźmiego króla Malekita Kalifon padł z czarnym sercem przebitym włócznią. Setki ludzi zginęło, by zaspokoić gniew, który poczuł po stracie wierzchowca. Od tamtej pory Malekit nie był w stanie ponownie dosiadać smoka, mimo że wielu szlachciców oferowało mu w prezencie swoje własne wierzchowce. Zamiast je przyjąć, Malekit kazał zbudować straszliwy rydwan, ciągnięty przez zimnokrwiste i wyposażony w kosy w kołach.
W swoim gniewie zdecydował, że tylko on będzie mógł dosiadać rydwanów w bitwie, więc kazał zniszczyć wszystkie inne. Wieki później grupa cieni odnalazła w najgłębszych partiach złośliwych szczytów niezabezpieczone gniazdo smoczych jaj, a Rakarth, najdoskonalszy poskramiacz bestii Malekitha, doniósł mu o tym niezwykłym znalezisku. Wiadomość ta wywołała dziwne zadowolenie u króla czarownic, który zaczął snuć pokrętny plan wykorzystania tych stworzeń przeciwko elfom z Ulthuanu. Tuzin jaj został zabrany do Naggarond, gdzie kainitiańskie elfie czarownice odprawiały nad nim rytuały, aż sto lat później te jaja pękły i pierwszy z wyklutych, czyli właśnie Serafon, natychmiast zwrócił się przeciwko pozostałym jajom, niszcząc kilka z nich, zanim zdołano go powstrzymać. Będąc pod wrażeniem jego okrutnego charakteru i wiedząc, że pierworodny z miotu będzie najsilniejszy, Malekith zażądał prawa do jego dosiadania. Czarne smoki potrzebowały dużo czasu, by osiągnąć dojrzałość, ale ich szkolenie rozpoczęło się natychmiast, a Malekith powierzył dowództwo Rakarthowi, wymagając od Serafona najsurowszego poziomu wyszkolenia. Pozostałym przyszłym smoczym jeźdźcom, wybranym spośród jego ulubionych generałów, nakazał pozostać przy swoich bestiach podczas szkolenia. Wszyscy oni spędzili wiele dekad na szkoleniu tych monstrualnych stworzeń, aż smoki zrozumiały swoich panów, a ci mogli je kontrolować. Dzięki temu Malekith miał całe stado doskonale wyszkolonych smoków, gotowych zrównać z ziemią wybrzeża Ulthuanu i Starego Świata. Władca bestii Rakarth stoczył kiedyś szczególnie gorzką bitwę ze zdradzieckimi wysokimi elfami z Ulthuanu. Dowodził armią, w której zgromadził największą siłę wojennych hydr w historii Druchii. Mając pod swoją komendą aż dziewięć potężnych bestii, przewidywał szybkie zwycięstwo. Czarodzieje Liandus, Eliunor i Aliana to, to, towarzyszyli jednak wrogowi. W ciągu kilku minut ich magiczne zapory zmniejszyły liczbę hydr do trzech, których dwie złamały się i uciekły z pola walki. Rakarth przysiągł, że już nigdy nie zostanie pokonany przez wysoką magię i zawarł pakt z Morathi. Ta rzuciła zaklęcia na ocalałą hydrę, znaną jako Derlif, czyli płonąca furia, by zmienić ją w pierwszą z hydr spragnionych magii. Mroczna magia bardzo zmutowała to stworzenie. Skóra Derlifa zaczęła jarzyć się płonącą niebiesko-czarną energią, a w jego ciele pojawiły się wielkie dziury, w których Morathi rytualnie wyryła runy strachu. Podczas kolejnego pojawienia się na polu bitwy okazało się, że jest on fizycznie osłabiony, ale rozwinął też silną odporność na magię, zwłaszcza na tę wysoką. Wkrótce stworzono program hodowlany, a Derlif został wycofany z walki. Do dziś tylko jeden z dziesięciu jego potomków posiada jego zdolności. W siodle wyściełanym ludzką skórą książę i jego ludzie ujrzeli wojownika lorda odzianego od stóp do głów czarną jak smoła zbroję, tworzoną w najbardziej okrutnie delikatne formy ręką mistrza znacznie przewyższającego śmiertelnych rzemieślników. Wysoki hełm mrocznego elfa zakrywał jego rysy, ale nikt nie mógł przegapić bladego światła bijącego z oczu jak węgielki w nocy.
W jednej ręce władca dzierżył długi, zwijający się bicz, który wił się i wił, jakby posiadał jakąś straszliwą, wewnętrzną witalność, podczas gdy w drugiej ręce trzymał tarczę ozdobioną runami zakazanej magii. Rakarth wyrusza do walki na grzbiecie swojego czarnego smoka Brakusa, mając na sobie zbroję bestii z Karond Kar oraz zaklętą tarczę i bicz agonii. To by było na tyle, jeśli chodzi o Rakartha. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka, łapki w górę, to naprawdę motywuje. Zostawcie jakiś komentarz, może co byście chcieli w następnych odcinkach usłyszeć, zobaczyć, dowiedzieć się. I to wszystko z mojej strony. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!